Rzeczywiście naprawiłeś. A ja wezmę świeże warzywa. Pokroję pomidora. Sałatę. Mmm, pięknie. Włożę to wszystko do bułki. A marchewka będzie zamiast kiełbasy. To jest zdrowy hot dog. To ma być hot dog? Zaraz mój profesjonalny grill upiecze idealnego hot doga w sekundę. Gotowe. Teraz trzeba pokroić trochę czerwonej cebuli, świeżego pomidora. Właśnie tak. I trochę ogóreczków. Pokroję je w plasterki. Gotowe. Położyłam sałatę na bułkę, dodam świeże warzywka, a na wierzchu dam moją idealną kiełbaskę. Użyję musztardy i oczywiście keczupu, żeby dopełnić smaku. No i proszę, a wisienką na torcie będzie posypka z pikantnych chipsów. Tak powinien wyglądać hot dog. Jestem pewna, że Paige to doceni.